Piąte miejsce. Zapraszamy przedstawiciela drużyny Jordan Kazanice. Drużyna ta zdobyła 18 punktów.
Ciekawe czemu Jordan, a nie Jordan. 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 Gratulacje. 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 Jordan.
Czwarte miejsce. Zapraszamy przedstawiciela drużyny Avista Łąży. Drużyna zdobyła 18 punktów.
No. Gratulacje.
I zbliżamy się do podium. A na najniższym stopniu zameldowała się drużyna PFT Donki, zdobywając 26 punktów w lidze. I zapraszamy całą drużynę obecnych z drużyny O.
A gdzie reszta, chłopaki? Przepraszam, ale wczoraj był turniej, nie mogłem, wiesz. Ale widziałem, że fajnie było. No, tutaj można gratulacje. Gratulacje. Tutaj. Mało was. Po torbie dostaniecie i... Proszę bardzo.
Na drugim stopniu uplasowała się drużyna Autoczęści Daniel, zdobywając 28 punktów i po sesji zdjęciowej zapraszamy tą drużynę do dekoracji.
Na środek. Torba taka fajna dosyć. Gratulacje.
Zapraszamy drużynę Autoczęści Daniel, drugie miejsce, 28 punktów.
O, drugie miejsce już jest więcej. A kapitan? Tutaj pewnie, tak? Kto kapitanem? Okej, tutaj na tle musi być. Gratulacje. Tego drugiego miejsca pierwszego się nie dało, bo byli lepsi trochę od was, nie?
Medale jeszcze, tak?
A, medale jeszcze. Nie można wygrywać. O, patrz. Proszę bardzo. Czyli to jest dla każdego zawodnika, nie? Chyba tak? Czy tam po 10, czy po ile? Nie wiem.
Torbę? Gratulacje. A tu jeszcze jeden medal. Zaraz dostaniesz.
Złoty, bo złoty.
Nie wiem, a wiadomo, ile jeszcze zostało, żebyście później wiedzieli, ile dać.
Tak, po 12 dla każdej drużyny.
Po 12. Do zdjęcia.
Jeszcze tylko zdjęcie z zawodnikami z drugiego miejsca.
I gratulacje tego drugiego miejsca.
I zapraszamy zwycięzców 20. edycji Otwartych Mistrzostw Gminy Lubawa w piłce halowej, czyli drużynę For Fun. Jako jedyna nie doznała porażki w całej lidze, zdobywając komplet 33 punktów. Zapraszamy.
Paweł niestety zachorował się, wiesz? To jest kapitan? Puchar na końcu, bo wystrzelimy ten. Wy jesteście prezesem? Tak, grający prezes. Byście potrenowali tak jeszcze z miesiąc, byście to Legię opanowali, nie? Nie? Czekaj, to dla Pawła.
Wręczenie jeszcze zostało pucharu przez pana wójta, kapitanowi drużyny mistrzów gminy Lubawa.
No, to daj to im.
Z efektami. Gratulujemy mistrzom!
I jeszcze o podsumowanie 20. edycji proszę pana wójta Tomasza Ewertowskiego.
Znaczy wielkie gratulacje, dziękujemy tutaj chłopakom z AZS-u za to, że zorganizowali te zawody. Radzie Gminy, że chętnie współfinansują zawsze wszystkie sportowe imprezy. Mamy ich ponad 120 czy 150 chyba nawet różnych imprez sportowych. Cieszy to, że ta hala jest wykorzystywana i, że tak powiem, możemy się cieszyć z gry zawodników i również kibice, że tutaj na niektórych meczach dopisywali. No wiadomo, że takim smaczkiem była ta rywalizacja z Legią Warszawa, gdzie tu tydzień temu czy półtora chłopaki dzielnie walczyli tutaj właśnie głównie z tej ligi, głównie tutaj z drużyny tej Forfan, która wygrała, także jeszcze raz wielkie, wielkie gratulacje dla drużyny zwycięskiej, ale również wszystkim za udział w tej lidze. Dziękuję bardzo za uwagę. Liga 2024 halowa Gminy Lubawa uważam za zakończoną. Dziękuję bardzo.
Jeszcze zostały drużynom do odbioru kaucje, ale to już na spokojnie, znaczy kaucje wpisowe, ale wszyscy rozegrali mecze i wszyscy dostaną kaucję z powrotem.
Też bardzo dobra.